Rysy na zderzaku, na rowerze, zadrapanie od gałęzi. Można je czyścić, polerować, jednakże bez względu na to, jak sumiennie i często myjesz samochód, te okropne zadrapania i rysy na powierzchni ani drgną, a profesjonalne lakierowanie kosztuje fortunę. Lecz teraz jest na to sposób. To rewelacyjna pasta do usuwania zarysowań G S dwadzieścia siedem Scratch Remover, którą oferujemy Wam w niewiarygodnie niskiej cenie. Takiej atrakcyjnej oferty nie znajdziesz w innych sklepach. G S dwadzieścia siedem to krem o wyjątkowej formule, który z łatwością usuwa zarysowania powierzchni. Wystarczy wycisnąć niewielką ilość na szmatkę dołączoną do zestawu i wcierać kolistym ruchem, dopóki zarysowania nie znikną. Na koniec po prostu przetrzyj powierzchnię, pozostawiając ją lśniącą i czystą. To takie proste. G S dwadzieścia siedem świetnie się nadaje do każdego koloru lakieru. Scratch Remover nie jest przeznaczony do usuwania głębokich uszkodzeń lakieru, ale perfekcyjnie radzi sobie z zadrapaniami od gałęzi, rysami na zderzaku czy rowerze. Jest skutecznym rozwiązaniem dla samochodów, motocykli, przyczep kempingowych i rowerów. Idealnie nadaje się do chromowanych felg. G S dwadzieścia siedem Scratch Remover od Mango usunie nawet uciążliwe ślady po owadach, które tak trudno zmyć. Także w domu G S dwadzieścia siedem pomoże usunąć uporczywe rysy i zadrapania na powierzchniach, których tak trudno się pozbyć. Dzięki G S dwadzieścia siedem Scratch Remover zaoszczędzisz mnóstwo pieniędzy. Tylko pomyśl, ile musiałbyś zapłacić za podobną usługę u lakiernika. Pamiętaj, tylko teraz G S dwadzieścia siedem jest dostępny w tej niewiarygodnej cenie widocznej na ekranie. To niebywała okazja. Dzwoń już teraz i zamów swoją pastę do zarysowań G S dwadzieścia siedem Scratch Remover.